Siemanko, z tej strony Wiktor Kozłowski, gramy KV1. Dobra. Bitwa. <coughs> Sorry, że mnie długo nie było na kanale, ale byłem chory i jestem dalej chory. <coughs> Jak słyszycie, biorę leki. A idę się jeszcze spytać mamy, czy muszę brać leki teraz. Dobra, już jestem, sorry. Dobra, szybko, szybko, szybko. Lek. Po tej bitwie sobie pozwolicie, że naleję leki. Dobra, jedziemy. Ty, rozwalę tego debila. Jaki słodziak. Jak się robi? Kuźwa. Nie wiem, jak się robi zdjęcia w wodę. Ale patrzcie, jak mam ładnie na... Lera! O! O! Nie wyświetliło się. Ojej. Chodzi mi o to, że tu takie jakieś ustawienia, Bóg wie co, kuźwa. Kuźwa, muszę brać leki. O Jezus Maria. A przed obejrzeniem nawet odcinka zostawcie 8 ma być lajków pod tym filmem. No. To na tyle z tego. No kurwa. Przestańcie mnie jebać. Sorry, że klnę, ale no, nie mogłem się powstrzymać. Próbuję nie klnąć. Próbuję. <laughs> Jedzie sobie czołg, rozwala drzewka wciąż, la, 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 dupa, dupa. I pociąłem drzewo.
Wolę zjeść ten chleb, żeby nie na pusty żołądek, nie brać leków, nie wolno. Ale wy o tym wiecie, ludziska. Pamiętajcie, 8 lajków. Nie mniej, nie więcej. Ale moglibyście dać 9. Ale proszę was o 8 albo 7. O. No kurwa, jedź! No jedźże! O skurwysyna, nie obraca się nigdy tyłem. Jedna taka ważna zasada. No, uwzięliśmy się na jednego T1 Heavy. O, T150. Kuźwa, zjeżdżaj! Ale lag. Nie trzymam. Stoję. No, widzicie? Patrzcie, ja trzymam W. Patrzcie. Jezus, ale lagi na tym serwerze. Świetnie. Chociaż nie strzela brzydko. Kurwa. Ja nie trzymam. Ja nie trzymałem. Klikam. Widzieliście to? O! Jechamy na niego, kuźwa! Auła! No szkurna. Rozdupczyn. Kuźwa nawet go nie tknę.
Zniszczyłem go. No kurna! Jak coś, to mnie zaraz oddupi. Bo mój rage, kuźwa, jest na stopniu, nie wiem jak, Boże, nawet takiej liczby nie ma, chociaż są. Liczb jest nieskończoność, ale, o, wiem, nieskończoność. Chociaż to nawet nie ma go. Panie, to nie to. A pocałuj mnie pan w dupę, jeżeli pan jest zły. Jak coś, to raz puszczam chwilowo sobie. Jaka to mapa? Dębina. Ty, bo ja już nie pamiętam początków tej mapy. Czy to jest pierwsza bitwa. Kuźwa, ja już tyle filmów dzisiaj jeden dzień nagrałem. Że kurde, no po prostu. A to dlatego... No bo ciągle mi filmy nie wychodziły. Albo to, że czekaliśmy godzinę, albo że mam za dużo pamięci zajętej. Nie wiem. Mogę się kiedyś załamać? No weź mnie, nie strzelaj. O, zupełnie. <coughs> Jeszcze muszę wziąć leki. Chyba na uspokojenie muszę wziąć. O nie, to będzie tylko dzisiaj dwie bitwy będą. O, tam jest jakiś czołg. Kuźwa! Panie szkówno! Dobra, to ja se naleję leki, ludzie. Okej. Dobra. Piszcie w komentarzu. Po prostu piszcie coś. Nie wiem, możecie nawet pisać, że posrałem się, czy... Byle żeby coś było Ja nie reklamuję żadnej marki, ale patrzcie, ile tego wypiłem. Pierwszego, najohydniejszego. Jak coś, ja nie reklamuję żadnej marki, nie jestem. Bo mi nie zapłacili. Nie zapłacą? Reklamuję. O kuźwa. 2,5 mililitra, ja mam 7. Midi, midi, Boże do mamy, to żeby coś zrobiła. Hej, mamo! Nalałem sobie 2,5 mililitra.
Ups, no to trochę przesadziłem, ludzie. Jeszcze raz sobie naleję. Zwanie zwycięstwa. O, trafiłem. Jest. Porcja pierwsza wchodzi. O fuj! Ochyctwo. Ale ten drugi będzie. Niam, niam, niam. Ja nie reklamować też nie chcę kolejnej, ale tu jeszcze więcej wypiłem. A po co ja się tym chwalę? Przecież ja to od niedawna biorę te leki. Nawet nie wiem, czy nie od tygodnia. Patrz, jakie kurę trzeba nacisnąć i odkręcić dopiero. Fuj. Niam, niam, niam. To jest przepyszne. Idę teraz umyć ręce. Kuźwa, to jest lepkie. Dobra. Papier lekki. Zorganizowane. Siup, siup. To. Nie mogę. Nagrywam. Jeszcze jedną bitewkę. No, nie widać. Dobra. Ile się minut? O, 11. No to jedna bitwa. Naprawdę muszę. <coughs> Fuj! Co mi wbiła? Dzisiaj bez muzyczki. Miałem przez chwilę oczekiwanie na graczy. Okej.
Ła! Kuźwa, zagapiłem się w klawiaturę, ludzie. Wy to widzieliście? Ja zniszczyłem tego grubasa. O skurwysyna. O skurwysyna, zaraz mnie rozdupią. O, jeszcze szczoły po nim. Dobrze, dobrze, chłopaki, tam ci niektórych zjeżdżam. Jezu, ty, jaki ten czołg jest silny. A, no, już nie rozdupię ludzie. To jest ostatnia bitwa. A zakończenie będzie spektakularne. Patrzcie, już ustawiam tak kamerę wam. I uwaga. On się już nie patrzy. F5? Da się? A nie. Zaraz go zdupią, bo no nie ma co. I spektakularny będzie wybuch. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale no. Bło. Bło. Więc już będę się z wami żegnał. Cześć, siemanko.